Genshinowe anime to rzecz, o której już mało kto pamięta. W pewnym momencie hype co do niego sięgał zenitu, tylko po to, żeby temat ten mimowolnie zanikał pod nowymi treściami. Zakładam, że część z was nawet nie grała w Genshina, kiedy anime na jego podstawie zostało ogłoszone. Było to ponad 2 lata temu i tak naprawdę od streama, na którym mogliśmy pierwszy raz zobaczyć ten projekt, nie mamy absolutnie żadnych wieści co do niego. Myślę, że w tym momencie jest to bardzo mało prawdopodobne, żeby Genshinowe anime wyszło, przynajmniej w takiej odsłonie, którą widzieliśmy, czyli w kolaboracji z Ufotable. Gdyby cokolwiek się działo w tym temacie, to byśmy dostawali jakiekolwiek update'y do tego anime. W końcu na tym polega jego promocja. A zamiast tego HoYoverse pozwoliło zgasnąć temu tematowi, co mnie tym bardziej uświadcza w przekonaniu, że nie ma na co już czekać. Chociaż tak naprawdę coś takiego jak Genshinowe anime istnieje, tylko w innej formie niż te, o którym mówiłem na początku. Wspomnę jeszcze, że jeśli wam się spodoba, to możecie zostawić lajka, suba i komentarz, ale co w ogóle mam na myśli, mówiąc, że Genshinowe anime istnieje? Przecież sam przed chwilą powiedziałem, że go nie będzie. O czym ja w ogóle bredzę? Dajcie mi to wytłumaczyć. Mówiąc, że Genshinowe anime istnieje, oczywiście nie miałem na myśli pełnometrażowej serii, jak jakiś Demon Slayer czy Jujutsu Kaisen. To, co mi przypomina w jakiejś części te mityczne Genshinowe anime, to niektóre teasery. Ostatnio było całkiem głośno o charakter teaserze Mizuki. Był on bardzo chwalony i wiele osób mówiło, jak dobrze on nie wygląda. Ale poza tym na Genshinowym kanale możemy znaleźć też wiele innych podobnie dobrze wykonanych animacji. Na przykład animated shorty dla takich postaci jak Mavuika, Capitano czy Arlecchino, o którym w swoim czasie też było niesamowicie głośno. I nie są to jedyne takie filmy, które przypominają stylistykę anime. Jest ich jeszcze trochę i warto wspomnieć o tym, że za każdym razem, kiedy taka animacja wychodzi, to jest ona bardzo chwalona i to zasłużenie, bo są one prześwietne. I tutaj wychodzi moja teoria. Tak, jest to kolejny film z teoriami. Możliwe, że przez te kilka lat w HoYoverse trochę się zmienił koncept genshinowego anime i z tego przeszliśmy na to. W końcu jest to jakieś anime, co nie? Nie mam zielonego pojęcia, co mogło się stać z tym starym, Może Ufotable się nie wyrobiło, może nie było funduszy, albo może od początku miał to być tylko kit, żeby gracze nie byli mad na kolejne słabe urodziny. Naprawdę jest tutaj dużo możliwych scenariuszy, ale z jakiegoś powodu tego anime nie ma. Więc może po prostu zamiast tego HoYoverse zmieniło koncept genshinowego anime z pełnoprawnej serii na krótsze animacje, które mają promować jakąś postać lub przedstawić fabułę w innej formie. Może to być jakiegoś rodzaju alternatywa za to anime, które nie wyszło, bo moim zdaniem przedstawienie niektórych questów w takiej formie animacji jest bardzo dobrym pomysłem. Zamiast dla wielu nudnych dialogów możemy poznać jakąś historię z animacji, tak jak to ma miejsce na Animated Shorcie Arlecchino czy Capitano. Na pewno jest to duże urozmaicenie fabuły Genshina. Anime jest o wiele przystępniejsze do spożywania niż suche dialogi, bo o to też by chyba chodziło w Genshinowym anime. Tak sobie je przynajmniej wyobrażam, że opowiedziana byłaby w nim historia już zakończonych regionów, tylko w innej formie. Bo te anime nie mogłoby fabularnie wyprzedzać gry, bo to jednak Genshin pchają do przodu i takie wybieganie by nie miało sensu. Więc co innego by miało być opowiedziane w takim anime, jak nie historie, które już znamy z gry. Ewentualnie mógłby to być jakiś spin-off. Tak naprawdę nie wiemy, jakby to anime wyglądało, bo jedyne co mamy to koncept, trailer z jakimiś ładnymi widoczkami i niczym więcej. Więc kończy się na tym, że zarówno te pierworodne anime, jak i animacje, które teraz mamy, działają na tej samej zasadzie opowiedzenia genshinowej historii w inny sposób. Tak naprawdę te animacje, które teraz mamy, mogą nie odbiegać aż tak daleko od pierworodnego anime, które mieliśmy dostać. Główna różnica pomiędzy nimi to ich forma. Tutaj mamy sporadycznie wypuszczane teasery po kilka minut, a tam byśmy zapewne mieli serię taką jak zwykłe, pełnometrażowe anime. Na pewno jest to rozczarowujące dla wielu osób, tym bardziej dla tych graczy, którzy wyczekiwali pełnometrażowego genshinowego anime, ale moim zdaniem taki format także może mieć swoje plusy. Na przykład może on zachęcać graczy, aby ci bardziej wgłębili się w lore danej postaci. Myślę, że nie jedna osoba zrobiła story questa Arlecchino po obejrzeniu jej story shorta. Dla mnie, jako zwolennika genshinowej fabuły, jest to bardzo obiecujące, bo na pewno wszyscy tutaj wiemy, że fabuła Genshina jest często zawiła, a jej czytanie męczące i nieprzystępne. Mimo tego, Genshinowy świat jest naprawdę prześwietny i pewnie mówię to już kolejny raz, Ale za tą ścianą tekstu kryje się moim zdaniem genialna historia. Mimo tego, właśnie ta ściana tekstu bardzo zniechęca graczy, aby się w nią zagłębić i oczywiście jest to zrozumiałe. Ale właśnie takie story shorty mogą zachęcić tych graczy, którzy stronili od Genshinowej fabuły, aby się nią bardziej zainteresować. Myślę, że jest to jak najbardziej dobre. Tym bardziej patrząc na to, ile ludzi grających w Genshina nie zna jego fabuły. Oczywiście taki format bardziej krótszych animacji o postaciach na pewno zachęca graczy, aby po nie wishować, co dla HoYoverse obraca się w pitos. Więc dla samej firmy takie rozwiązanie też może być lepsze, chociaż nie wiem, co by im przyniosło więcej zysków. Pełnometrażówka czy te anime, które mamy teraz. Kompletnie się na tym nie znam. Ale chyba największym minusem przekierowania Genshinowego anime z tego na to jest po prostu rozczarowanie graczy. Ja sam jeszcze półtora roku temu na odcinku Teyvat News obliczałem, kiedy to anime może wyjść, mając jeszcze nadzieję, że to się stanie. W tym momencie już straciłem jakąkolwiek wiarę w ten long term project. I zakładam, że nie jestem w tym sam, patrząc na to, ile osób hypowało się tym projektem. Nie wiem, co by było lepsze, czy pełnoprawne anime, czy story shorty. Te mi się jak najbardziej podobają, ale nie ukrywam, że z wielką chęcią zobaczyłbym Genshina w pełnometrażowej serii, nawet taki region jak Mondstadt, za którym osobiście nie przepadam. Niestety na ten moment Genshinowe anime, które znaliśmy, to już nic, tylko widmo przeszłości. I wątpię, żeby się to jakkolwiek zmieniło. Chociaż kto wie, może jeszcze HoYoverse mnie zaskoczy. Możecie napisać w komentarzu, co o tym sądzicie. W tym filmie chciałem trochę pogdybać, co się mogło stać z tym anime. Myślę, że story shorty, o których mówiłem, mogą mieć z tym jakieś powiązanie, ale co ja tam wiem. Ale za to wiem, że jeśli ten film wam się spodobał, to możecie zostawić po sobie lajka oraz suba. Jeśli macie jakąś swoją teorię, co mogło się stać z Genshinowym anime, albo wiecie coś, o czym ja nie wiem, to koniecznie dajcie o tym znać w komentarzach. Teraz pozostało mi już tylko podziękować wam za oglądanie do końca i może zachęcić was, abyście wbili na mojego Twittera, do którego link jest w opisie. Sprawdźcie playlistę czy film z ekranu końcowego i do następnego. Cześć!